Zobaczcie, widzowie, tak to czasami wygląda.
Tak?
Major najebany i naćpany w lesie, a tutaj pod piwnicą u mnie w klatce.
Jak nawet.
Gość rozłożony jak naleśnik.
Nie, nie, nie. Tylko nie trój sami na policję, no.
No, nie dzwoń na policję. Zobaczcie, masakra, co?
Jest, dobra, masakra jest takie, masz rację. Ja tam idę od razu już.
No i co teraz? Było tak się schlać? Jeszcze niedawno, jakieś pół godziny temu.
Pan jest też człowiekiem, nie?
Pół godziny temu człowiekowi tutaj pomogłem, bo miał rozrzucony dowód osobisty, jakieś dokumenty, telefon. Ale widzę, że nie potrafi się pozbierać i teraz kto ma mu pomóc? Brawo.
Jest pan człowiekiem też.